Dzień dobry, panie premierze, którego nie ma, ale bo do niego <clears throat> pytanie, ale rozumiem, pan minister reprezentuje pana premiera. No, panie ministrze, co dalej, tak? Bo mamy pasmo nieporozumień i nieszczęść, tak? Ile to trwa już? Od ilu lat czy miesięcy zmagamy się z tym problemem źle funkcjonującego bloku energetycznego w Jaworznie? Mam przekonanie, że zaniechaliśmy rozwiązań wtedy, co było to potrzebne. Chociażby w sierpniu, gdy była ta poważna awaria w zeszłym roku, nie zadziałał rząd, nie zadziałał pan minister i doprowadziliśmy do jeszcze gorszej sytuacji. Bagatelizujemy problem, panie ministrze. Gdy były już pierwsze sygnały, że na tym bloku coś nie działa, trzeba było po prostu wziąć byka za rogi i zacząć pracować tak, żeby to po prostu naprawić, żeby wyjść z tej sytuacji kryzysowej. Przypominam, mamy czas wojny, gdzie, gdzie sami tu ciągle gdzieś mówimy, że tego prądu może nam zabraknąć, że mamy kryzys energetyczny i mamy niesprawny blok energetyczny w Jaworznie, który... No i co dalej, tak? Nie wiemy właśnie, co dalej, bo to w waszych rękach są dzisiaj wszystkie sznurki do rozwiązania. Pan minister Sasin mówi, że nie ma kompetencji. No bo jakieś żarty sobie, no, umywa ręce? Czy to jest umywanie rąk? Przecież minister Sasin wydaje dyspozycje polityczne. Tweetem mówi, ile ma kosztować gaz i informuje P G N I G na ten temat, tak? Obsadzacie swoich prezesów, przecież to są dyspozycje polityczne. Przelewy partyjnych nominatów w spółkach Skarbu Państwa, przelewy na rachunki PiSu, to są decyzje polityczne, czy ręczne sterowanie spółkami, mówienie, na co mają przekazywać pieniądze, to są decyzje polityczne i rozumiem, do tego macie kompetencje. Pan premier nie dołożył wszelkich starań.